Cześć, z tej strony ja, Gaspi119, witam was w kolejnym filmie z gry, jaką jest Wiedźmin 3 Dziki Gony, Krew i Wino. My jesteśmy w kolejnym odcinku turniejowego od fanfarów i zrobiłem taką przerwę pomiędzy odcinkami, ponieważ już trwał zbyt długo, nie chciałem gadać pod koniec odcinka, a tak idealnie było przejście i jak w komiksach, to be continued. Moi drodzy, rozpoczynamy kolejny odcinek, gdzie się będziemy napierdzielać.
Już dłużej nie czekamy!
O, mnie ciachnął. Ale mu jeszcze strzeliłem strzała na koniec.
Tak przepięknego boju od lat nie widział świat! Rycerze na arenie ścierali się aż strach! Zwycięzca, jak to w życiu, jest jeden spośród dwóch. Dziś wygrał ten najlepszy. Pochwalmy go! Co tchu! To wiedźmin Geralt z Rivii. On siłą równy lwu. Przez wszystkie konkurencje on przeszedł po mistrzowsku. Jedyne co zostaje, a nie jest to błahostką, to spotkać się z czempionem, Gregoirem spod Gorgony. Tu, na ubitej ziemi, gdzie mit został zrodzony. Na resztę zaś rycerzy, strudzonych długim bojem, czekają ich namioty i boskie napoje. Już czas. Wyjdźcie na arenę. Czy macie jakieś życzenia lub wiadomości do przekazania najbliższym na wypadek znaczącego uszczerbku w walce?
Dziękuję. Obejdzie się.
To wiedźmin Geralt z Rivii! I niechaj was nie zwiedzie włos jego srebrzysty. To chwat jest wprawny w boju, fachowiec pełnokrwisty. Już na ubitą ziemię wychodzi mocarz sławny. To Gregoire z Gorgony, laureat z roków dawnych.
Życzę szczęścia obu zawodnikom.
Mogę Quena użyć? Nie mogę tego zrobić. O nie, dobra.
Z podełków dwaj mocarze jak wilcy spozierają. To wytrwa to napięcie. To skórzy niby zając.
O dobra, o dobra, o dobra.
Czempion!
Dobra, nieważne.
Sobie równych. Niemy bohater! Gregoire z Gorgony! Viva!
No, z takim potężnym mieczem, jaki mam od Evereca, to nie jest takie ciężkie wcale.
I muzyku pij tu po będzie wiele. Wina stołowe smacznej.
Ła! Udało mi się. Bardzo łatwo, bardzo szybko to weszło.
Geralt z Rivii! Zwycięzca tegorocznego turnieju! Pokonał Gregoire'a z Gorgony! To niebywałe! Wiwat Geralt!
Mieczor dostaje nowy.
Jako patronka turnieju mam zaszczyt uhonorować wielkiego zwycięzcę.
Moje okularki zniknęły.
Przysięgał na podwiązkę księżnej Anny Henrietty. I to łaska księżnej zapewne pomogła mu odnieść to wspaniałe zwycięstwo. Wykazał się wielką odwagą, siłą i spokojem. Walczył po rycersku i honorowo. Dlatego należy mu się zaszczytny tytuł tegorocznego czempiona areny.
Muszę z tobą porozmawiać.
Nie teraz. Spotkamy się później w moim namiocie. Na razie mam tu obowiązki. I ty też. Ludzie na ciebie patrzą. Chociaż im pomachaj.
Witaj, pani. Zdecydowałaś się na którąś metodę?
Tak. Podtrzymuję wszystko, co wcześniej powiedziałam. Nie chcę nikogo narażać. Wybieram metodę z jajkiem. Jeśli to ma być jajo wilgi, to wiem, gdzie go szukać. Na mojej polanie jest jedno gniazdo.
Możesz mi wytłumaczyć, na czym dokładnie będzie polegał rytuał?
Jasne, ale najpierw chcę ci jeszcze coś powiedzieć. Uważam, że powinniśmy najpierw spróbować tej drugiej metody.
Mówiłam ci już, to wykluczone.
Daj mi dokończyć. Ta druga metoda jest zawodna. Po prostu może się udać, albo nie.
Uda się! Ja cię uratuję, o piękna Vivien!
Co ty tutaj robisz, rycerzu? To prywatna rozmowa.
On nie jest twoim wrogiem. Ma dobre intencje. Słusznie się domyśliłaś, że to on dał mi zlecenie, ale dlatego, że chciał ci pomóc.
Nie gniewaj się, pani. Nie jesteś sama. Ja o wszystkim wiem.
Powiedziałeś mu?
Wiem, że jesteś obłożona klątwą i że twój stan się pogarsza. Rozumiem, jak się czujesz. Moja stryjeczna ciotka, hrabina de Lonfal, zapadła kiedyś na dziwną chorobę, która zaczęła ją toczyć od środka. Czuła się coraz słabiej, gasła w oczach. Pamiętam, jak mówiła, że najgorszy jest nie ból, tylko to, że traci panowanie nad własnym ciałem. Była taka bezradna. Boję się, że ty się czujesz podobnie. Wiedźmin powiedział, że możemy spróbować przenieść twoją klątwę na mnie. Ja chcę to zrobić, Vivien.
Dlaczego?
Bo cię kocham. Na turnieju mogłem zginąć. Chciałem pokonać dla ciebie Szarleja, ale sam już rozumiem, jaki byłem głupi. Narażałem się bez sensu. A teraz mogę zrobić dla ciebie coś prawdziwego.
Ja nie chcę nikogo obarczać tą potwornością. Widziałeś przecież, jak to wygląda. Wiedźminie, mówię do ciebie, bo jesteś starszy i, mam nadzieję, bardziej rozsądny. Sądzisz, że to dobry pomysł?
O kurwa, nie wiem. Warto spróbować.
Moim zdaniem warto spróbować. Spodziewam się, że na organizm w pełni rozwinięty i silny klątwa zadziała słabiej niż zadziałała na płód.
Słyszałaś opinię Wiedźmina. Vivien, zróbmy to razem.
No dobrze. Byłam gotowa na śmierć. Tym bardziej jestem gotowa spróbować czegoś szalonego. Jedziemy nad moją sadzawkę w lesie, tak?
Skoro wszystko już ustaliliśmy, to nie ma co tracić czasu. Jedziemy.
Coś mi się wydaje, że on umrze. Coś mi się wydaje, że on umrze. Bo jest ranny.
Nie podoba mi się to trochę, ale już podjąłem tą decyzję. Wcześniej już cofnąłem dialogową opcję, niech już będzie, nie? Niech już będzie.
Ta twoja ciotka... Co się z nią stało?
Umarła.
Zatańczmy.
Aha. No ty pisto. No to ta jedna, którą zostawiłem chyba po drodze.
No, tak właśnie wyglądam. Jeszcze możesz się wycofać. To żaden wstyd.
Nie wycofam się. Jeśli ty sobie radzisz, to i ja dam radę. Zresztą wcale nie jest tak źle. Dla mnie i tak jesteś piękna.
Oj, nie gadaj bzdur.
Teraz zamknijcie oczy i nie ruszajcie się.
Guillaume?
Tak, ukochana?
Jeżeli skończysz tak jak ja, to chciałam, żebyś wiedział, że nie zostawię cię.
Wyobraźcie sobie swoje odbicia w wodzie. Skupcie się na tym. Tylko na tym. Teraz otwórzcie oczy. Zaraza. To chyba zadziałało.
Prawdę mówiąc, nie sądziłem, że cokolwiek się wydarzy. Czytałem opisy takich rytuałów w grymuarach, ale wszystkie podawały pewien warunek, który uważałem za absurdalny.
Jaki warunek?
Obie osoby musi łączyć prawdziwe uczucie. Jak się w ogóle czujecie, co? Guillaume, coś się zmieniło?
To było, jakby mnie ktoś walnął taranem. Ale poza tym w ogóle nie czuję się inaczej. Tylko skóra mnie trochę swędzi. Jesteś pewny, że to się udało?
Tak, coś się na pewno wydarzyło. Gdzieś pod tą sadzawką musi być intersekcja. To silnie magiczne miejsce. Zresztą popatrz na Vivien.
Co dalej?
Wiadomo. Teraz będziecie żyć długo i szczęśliwie. W każdym razie obserwuj się uważnie. Gdybyś zauważył jakieś niepokojące objawy, zgłoś się do mnie.
Jasna sprawa. Dzięki, Geralt. Proszę, oto twoja zapłata.
Będę mogła wreszcie chodzić na bale albo wyjechać gdzieś daleko.
Jesteś wreszcie wolna. Jak ptak.
Zabawny jesteś. Nie zauważyłam tego wcześniej.
Ale chyba nie wyjedziesz beze mnie.
To się jeszcze zobaczy. I ja ci dziękuję, Wiedźminie.
Nie ma sprawy. Bywajcie.
Ot piękna historia. Dobra, pokaż mi te itemzy, co dostałem, bo ich jest sporo. Nie dość, że. W ogóle to jest gorsze od tego mojego tego. To jest lepsze od mojego pancerza obecnego. Zajebiście. Tego poprzedniego. To jest mój miecz i on jest lepszy. Miecz Geralta z Rivii. Bierzemy ten miecz i go jeszcze ulepszymy glifami. Tu była kusza. Kusza Geralta z Rivii. Gdzie ona jest? Tu. A, nie mam kuszy. Pyk. Obie są gorsze. Jest kusza Geralta z Rivii. I płotka. Płotka, płotka, płotka. Powinno być siodło Geralta z Rivii. Jest, siodło rycerza Geralta z Rivii. Wytrzymało 7,90. Okej.
Okej. I teraz co ja jeszcze bym chciał? Moje okularki, które nie pamiętam gdzie są teraz. Wcześniej je szukałem, to znalazłem. O, tu są. Pyk. <laughs> Tym będę łaził do końca. Ale tutaj glify. Kamienie runiczne, kamień rubiczny, szansa na wytrącenie z równowagi. Nie chcę pomniejszych kamieni runicznych, tylko po prostu kamienie runiczne i mamy ich bardzo mało. Szansa na krwawienie. Pyk. Na wytrącenie z równowagi też może być. I weźmy podpalmy te 2% szans. Pyk, dobra, może być. Petardy mi się usunęły przez ten turniej, żebym nie mógł ich użyć. No ale to... Ulepszony kartacz, pyk. A ta godzina wilka? Co to jest godzina wilka? Czasowo zmniejsza wymagany poziom postaci na wyższy poziom... Aha, o 2.
Pozdrawiam cię.
Co słychać?
Rozmawiają. Rozmawiają. Dobra, zrobiliśmy długiego questa pobocznego. Długiego questa pobocznego. To zróbmy jeszcze jednego questa pobocznego, ponieważ mamy prawie połowę odcinka. To jest coś innego. Aha. List od czarodziejki Yennefer. Zróbmy to, bo to było coś, co powinniśmy już zrobić jakiś czas temu chyba. Tutaj jest. I gdzie tutaj mnie... Ambasada Nilfgaardu w sumie jest bliżej. Niech mnie tepnie tam. No, pijaczek.
Kto chętny do walki z niesamowitym Wiedźminie, popiszesz się swoją techniką?
Ten mi wygląda na tempaka.
Chodź tu.
Weźmiesz udział?
Nie wykluczam.
Żebyś ty się, chłopie, zaraz srogo nie zdziwił. Tu się, uważasz, wiesz, liczy intelekt, a nie sama siła.
Szczota to nie jest zwykły zawodnik.
Szczota? Nigdy nie słyszałem takiego imienia.
Niepomijanie należy oceniać wartość przeciwnika. Pan Szczota to waleczny rymarz, a sile jego ciosów dorównuje tylko celność ripost.
Dobra, zaczynajmy.
Aha, już trzęsiesz portkami jak wierzba liściami.
Mieliśmy się bić zgodnie z zasadami.
Tak? Co ci powiem, to ci powiem. Ale jedno to ci na pewno powiem, że nie przegadasz mnie, psie.
Masz słabe zaczepki, każdy to wie. Nie marnujmy czasu. Bijesz się czy nie?
Na bitkę nie powiem, przyjdzie jeszcze pora. Tymczasem z ciebie, siwy, wyłazi obora.
Twoja gęba ma kolor pomidora. Na twoim miejscu szukałbym znachora.
Poszukam, poszukam, nie ma wątpliwości, bo będzie znachor musiał poskładać ci kości.
Lepiej nie wywołuj mojej złości, bo jak skończymy, będziesz skamlał litości.
No, tam zara litości, no chyba ty.
<laughs>
No, muszę przyznać, umiesz człowiekowi ładnie wygarnąć. Wygrałeś.
Nie będziemy walczyć?
A po co? Przecie mówię, że wygrałeś.
Okej.
Wiedźmin zwycięski! Pokonał Szczotę jego własną bronią!
Przegadałeś mnie, ale tylko dlatego, że jestem dzisiaj nie w formie. Inaczej bym cię zmiażdżył.
Tak, tak.
Ta, jasne.
Jeszcze dwóch przeciwników przed tobą, zanim będziesz mógł stanąć do walki z mistrzem. Cicha moc zazwyczaj jest w górnym mieście, niedaleko zaułka Szalbierzy, a Kolos na największym dziedzińcu San Sebastian.
San Sebastian do Dolnego Miasta. No to jest dobra, dobra. Moi drodzy, odcinek jest już wystarczająco długi w porównaniu do poprzedniego, jest krótszy, ale ja się będę z wami żegnam na razie, cześć, do widzenia.